Pyszna parówka lub jeśli wolisz kiełbaska otoczona chrupiącym ciastem francuskim to przekąska, która zawsze jako pierwsza zniknie ze stołu. Ja zawsze bardzo chętnie przygotowuję takie przekąski, bo wiem, że zawsze znikną ze stołu i każdy chętnie po nie sięgnie. Żeby je urozmaicić, parówkę możesz wcześniej owinąć serem. Takie paróweczki możesz podać z ulubionymi sosami. Ta przekąska zawsze się sprawdza. Przygotujesz ją u siebie? Pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. Zaczynajmy!
Ciasto francuskie rozwijam i kroję w średniej grubości paski. Składniki do przygotowania przekąski znajdziesz na końcu filmu. Ja do przygotowania mojej przekąski wykorzystuję dobrej jakości parówki, ale jeśli wolisz, użyj tu ulubionych kiełbasek. Paskami ciasta owijam dokładnie parówki i układam je na blasze łączeniem ciasta do dołu. Taka przekąska smakuje pysznie zarówno na ciepło, jak i na zimno. Jajko roztrzepuję z dodatkiem mleka, a następnie smaruję nim ciasto. Paróweczki posypuję ulubionymi dodatkami. Paróweczki piekę w dwustu dwudziestu stopniach Celsjusza przez około dziesięć do dwunastu minut. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!